Siemanko moi drodzy, na początek kilka słów od ojca prowadzącego. Możecie je potraktować jako taki drobny disclaimer, albo jak tam chcecie. Otóż jak niektórzy wiedzą, a niektórzy nie, chociaż w zasadzie to większość raczej nie wie, bo jakoś specjalnie tego nie ogłaszałem, dzisiaj miał być nowy Wajma. I przyznaję, że przez chwilę biłem się z myślami i finalną decyzją, bo Nadziei Słowa to już trzeci singiel Piotra zapowiadający nowy album, a z dwóch poprzednich były odcinki. I do tego jeszcze dość niedawno robiliśmy odsłuch całego innego krążka Kękiego na live'ie, więc teoretycznie mógłbym już poczekać na całość i zrobić miejsce dla kogoś innego. Ale ostatecznie stwierdziłem, że jednak najpierw zrobię to, bo po pierwsze, o ile treść kawałka będzie choć trochę zgodna z oczekiwaniami, które budzi jego tytuł, to przyda mi się kilka słów nadziei od Znachora. A po drugie, ponieważ po prostu mogę, <laughs> bo co by nie mówić, na koniec to jednak ja jestem kapitanem tego statku. A jeżeli ty również chciałbyś chociaż na chwilę objąć stery i zostać kapitanem własnego statku, to spieszę poinformować, że możesz to osiągnąć łatwiej niż ci się wydaje i to całkowicie za darmo. A to za sprawą partnera dzisiejszego odcinka, którym jest Wargaming, a dokładniej mówiąc dzięki jednej z jego produkcji, czyli World of Warships. Dla tych, którzy nie wiedzą, World of Warships to osadzona w realiach dwudziestowiecznych bitew morskich, dostępna na komputery PC wieloosobowa strategiczna gra akcji, w której obejmujesz dowodzenie nad jednym z ponad 650 dostępnych statków i własnymi siłami lub w grupie zwanej dywizjonem próbujesz przejąć i utrzymać dominację na danym terenie. A jeżeli zdecydujesz się podjąć tę próbę, to bardzo zachęcam do pobrania gry z mojego linku w opisie pod filmem i tym samym odebrania unikalnego pakietu startowego dla nowych graczy. Do dyspozycji gracza jest aż 5 modeli okrętów, od krążowników przez niszczyciele, pancerniki, lotniskowce na okrętach podwodnych kończąc i każda z tych klas oferuje zupełnie inne wrażenia z rozgrywki. Natomiast jeżeli chodzi o moje wrażenia, to mimo iż dopiero zaczynam swoją morską przygodę, to już mogę stwierdzić, że bardzo podoba mi się staranne wykonanie samej gry, która jest po prostu przyjemna dla oka, a także dynamika pola walki przejawiająca się chociażby w zmieniającej się pogodzie i taka ogólna dbałość o detale. Warty docenienia jest również fakt, że dostępne w grze okręty nie są efektem fantazji twórców, tylko projektami powstałymi w oparciu o autentyczne dokumenty historyczne i dwudziestowieczne plany. Brzmi dobrze? To na co jeszcze czekasz? Pobierz World of Warships za darmo z mojego linku w opisie, wybierz swój okręt i razem ruszajmy na podbój mórz. Natomiast jeżeli chciałbyś, może nie objąć stery, ale przynajmniej pomagać, czy mieć jakiś swój udział w sterowaniu tym moim okrętem, to bardzo zachęcam do rozważenia zostania patronem kanału i wspierania tego, co robię. Dobra, poszła reklama partnera, poszła autoreklama, to można przechodzić do odsłuchu. Zatem, mili Państwo, Kękę w utworze Nadziei Słowa. Zapraszam. Ciach.
Znowu się w życiu dzieje źle. Znowu się w życiu dzieje źle. Ja, a. Znowu się w życiu dzieje źle. Ty znowu masz łzy na oczach. Budzi cię nowy dzień, ale marzysz, by się schować. Póki oddychasz, jesteś w grze, tak użyj tej siły, chłopak. Puk, puk, kto tam? Niosę nadziei słowa. Haha.
Kękę dał takie wersy na ficie u polskiej wersji. Raz, dwa, trzy, dzieciak, równaj oddech, puls jest, czucie jest, więc jest dobrze. I tutaj tak przypieczętowuje fakt, że jego podejście się nie zmieniło. I to jest trudne, <laughs> ale bardzo dobre podejście. Jeżeli jesteś zdrowy na ciele, albo nawet nie do końca zdrowy, ale powiedzmy jesteś w stanie samodzielnie funkcjonować, to póki oddychasz, póki żyjesz, jesteś w stanie coś zmienić i to już samo w sobie stanowi ogromną siłę, którą po prostu masz. Problem stanowi często świadomość czy brak świadomości posiadania tej siły i dostrzegania możliwości, aby ją wykorzystać. Tym bardziej, jeżeli budząc się każdego dnia myślimy tylko o tym, aby się schować i nie konfrontować z codziennymi problemami, to w sposób oczywisty przywodzi na myśl jakieś stany depresyjne. Ale zapewniam was, moi drodzy, że ta siła w każdym z nas jest. Tylko czasem trzeba ją rozbudzić. I Kęki najwyraźniej, zgodnie z moimi wcześniej wspomnianymi oczekiwaniami, tym utworem właśnie to zamierza zrobić. Także na maksa zaciekawiony, ruszam dalej.
Chłopak, puk, puk, kto tam? Niosę nadziei słowa. Haha. Jak u ciebie, jak tam leci? Ty to słyszysz, a ja nawijam, znaczy, że oboje żyjemy.
Tak sobie.
Nic pewnego to nie było przecież, co jest pewne na ziemi? Łeb do góry jakoś dźwigniemy. Stara bida, nowe problemy. Słuchaj, tamten rok to tragedia, jedna drugą napędza. Ziomek się o mnie modlił, choć przed nikim w życiu nie klękał. Dużo zdarzeń, anioł stróż był na etacie. Reszta wiary, że będzie dobrze, się opłaciła, bo stoję dalej. Mogłem być w orszaku lub przed nim i to dalej wisi nad głową. Lekarz pyta, czy przyszły myśli. Kurwa, nigdy mi nie odchodzą. Banie mam nad powierzchnią, bo radomski beton hartował.
Wow.
Utwardziło w życiu niejedno, zamiast serca dawno jest ołów. Wiem, co znaczy do kamery machać i się żegnać. Wiem, jak czasem trzeba się namawiać, żeby przetrwać. Wiem, jak trudno SMS-a wysłać, kiedy pomoc jest potrzebna. Wiem, jak dobrze jest się kurwa przemóc i odebrać. Słyszysz? Znowu się w życiu dzieje
No, <laughs> powiem wam, że pojawiła się u mnie wielkopowierzchniowa wszechciarkoza. Nie jestem pewien, czy to jest tutaj jakoś przemyślane, czy wynika samo z siebie, ale Piotrek robi tutaj taki wybieg, że daje słuchaczom do zrozumienia, że to, co tutaj nawija, to nie są jakieś wyssane z dupy mądrości, rzucane z poziomu gościa, który wszystko ma i pierdoli sobie, co mu tam ślina na język przyniesie. Tylko wskazuje bardzo wprost, że całe to gówno jego też dotyka, że on również codziennie toczy swoją walkę, no że po prostu jest jednym z nas i w związku z tym wie, o czym mówi. I to moim zdaniem daje mu bardzo solidną legitymację do tego, aby próbować nas jakoś pocieszać. Bo na koniec chyba znacznie lepiej jest usłyszeć, że można, że się da od gościa, który sam brodzi w tym szajsie, niż od kogoś, kto <laughs> nie ma prawa mieć pojęcia, przez co przechodzisz, right? Sorry za te przejęzyczenia, jestem chory jak gówno. Dobór słów w wersach o wizji bycia przed orszakiem i ciągłego wiszenia nad nim tej wizji zdecydowanie nieprzypadkowy. Co oprócz tego, że jest no, przykre i niepokojące, to dość mocno przypieczętowuje to, o czym mówiłem przed chwilą. Nie słyszymy populistycznych frazesów o niepoddawaniu się od jakiegoś pseudo-coacha, tylko mówi go do nas gość, który teraz, w tym momencie, kiedy do nas mówi, po prostu sam cierpi. I właśnie to sprawia, że akurat jego słowa o tym, że dopóki oddychasz, dopóki żyjesz, możesz coś zmienić, a wiara w to, że w końcu będzie dobrze, się opłaca, stają się po prostu wiarygodne i nabierają jeszcze większej mocy oddziaływania. No i ta końcówka zwrotki bardzo dobra. Znowu podkreślenie, wiem, jak to jest, stary, i takie swego rodzaju wezwanie do działania. Wiem, jak dobrze jest się przemóc i jednak odebrać w domyśle ten telefon, na przykład od przyjaciela, rodziny, kogoś, kto po prostu pogada. I na koniec to słyszysz, tobie też dzwoni, ale również słyszysz, ja do ciebie dzwonię, tym kawałkiem, może byś odebrał. Ja to właśnie tak, nomen omen, odbieram i chcę to właśnie tak odbierać. Zajebiste.
Wiem, jak dobrze jest się kurwa przemóc i odebrać. Słyszysz? Znowu się w życiu dzieje źle, ty znowu masz łzy na oczach. Budzi cię nowy dzień, ale marzysz, by się schować. Póki oddychasz, jesteś w grze, tak użyj tej siły, chłopak. Puk, puk, kto tam? Niosę nadziei słowa. Znowu się w życiu dzieje źle, ty znowu masz łzy na oczach. Budzi cię nowy dzień, ale marzysz, by się schować. Póki oddychasz, jesteś w grze, tak użyj tej siły, chłopak. Puk, puk, kto tam? Niosę nadziei słowa. Jasny pokój, pani doktor. Gdyby wtedy mi nie odpisała, to rozmawiałbym ze świętym Piotrem.
Zaczynamy od początku. Ja dziękuję jej za interwencję, ale mówię, że mnie kuje w środku i że muszę przerwać, bo chcę nagrywać. Chcę to poczuć, chcę to wydać. Znam ryzyko, ale chcę oddychać i że się odezwę, jak nie będę dźwigał. Ona mówi, dobra, ale kwitek musisz podpisać, bo jak wpadnie tu prokurator, to chcę być kryta. Chwilę potem
Okej, ja pierdolę. Czyli Kęki musiał gdzieś po drodze no mieć naprawdę jakiś poważny kryzys. I znowu te najgorsze myśli, które, jak wcześniej wspomniał, nigdy tak do końca go nie opuszczają. I to w dodatku, jak słyszymy, w tamtym momencie był dość zdecydowany na sfinalizowanie akcji, ale jednak na szczęście postanowił jeszcze się nie poddać i dać sobie szansę i, jak rozumiem, odezwać się do swojej pani doktor, no a ta na szczęście odpowiedziała. No i co? Piotr chce na jakiś czas przerwać czy zawiesić terapię, bo chce się skupić na tworzeniu nowego materiału i trochę nie czaję dlaczego. W sensie, no, myślę, że nawet w czasie intensywnych prac nad albumem chyba dałoby radę znaleźć chociaż tę godzinę w tygodniu, żeby zadbać o łeb. Może, nie wiem, chce na czas tworzenia jakoś bardziej odczuwać, że oczekuje, że jak będzie, nie wiem, jakiś bardziej przybity, to pozwoli mu się to mocniej wczuć i być jeszcze prawdziwszym na trackach. Tym bardziej, że jak słyszymy, on doskonale to wie, zdaje sobie sprawę, że przerwanie terapii niesie ze sobą ryzyko pogorszenia jego stanu i powrotu tych pieprzonych myśli. No ale wynika z tego, że chce w pełni świadomie jednak to ryzyko podjąć, żeby, jak mówi, oddychać i prawdopodobnie przez to robić to wszystko, ten nowy materiał, tak jeszcze bardziej na prawdziwo. Dobrze, że chociaż zostawia tę furtkę otwartą, że w razie czego jakby już no nie dźwigał tego całego syfu, no to się po prostu odezwie, oby w razie czego faktycznie to zrobił. I powiem wam jeszcze, że z tym kwitkiem pojebana akcja, nie wiedziałem, że jest coś takiego. W sensie, że jak lekarz, jak psychiatra jakiś ma pacjenta z odnotowanymi myślami, czy nawet próbami samobójczymi w papierach, to jak ten rezygnuje z terapii, to lekarz musi mieć podpisany przez niego kwitek, że zrezygnował na własny wniosek, bo inaczej w razie gdyby doszło do najgorszego, lekarz może mieć problemy. Trochę pojebane. Znaczy w zasadzie jak najbardziej zrozumiałe, ale w dalszym ciągu trochę pojebane, nie?
Bo jak wpadnie tu prokurator, to chce być kryta.
Pojebane.
Chwilę potem puszczam preorder, to jest moja z wami umowa. Nawet jeśli będzie niedobrze, no to płyta ma być skończona. Moim odroczeniem wyroku to, że deklaracja rzucona. To mnie kiedyś wyrwało z bloków, moje przywiązanie do słowa. Wierzę, że przyjdzie lato.
O, bardzo fajne. Kiedyś wyrwało mnie z bloków przywiązanie do słowa, czyli jak rozumiem po prostu rapsy pozwoliły mu się wyrwać, a jednocześnie przywiązanie do danego słowa, poczucie odpowiedzialności za złożoną deklarację. Obietnica pozwala mu się skupić na jej spełnianiu zamiast na złych myślach. Zatem album, który teraz powstaje i te deklaracje, że on powstanie do końca, Kęki traktuje jako motor napędowy do niepoddawania się, przynajmniej na czas jego powstawania. Dobry i taki sposób. Fajnie, że Piotr w ogóle ma coś takiego, co wie, że tak na niego podziała i będzie go napędzać. To jest bardzo fajne, mieć takie coś.
To mnie kiedyś wyrwało z bloków, moje przywiązanie do słowa. Wierzę, że przyjdzie lato i będzie lepiej. Do każdego, co teraz słucha i jest w potrzebie. Że się wszystko w życiu ułoży, tego ci nie mogę powiedzieć, ale zawsze po czwartej zero jest czwarta jeden.
Wow.
Słyszysz? Znowu
<laughs> W ogóle <laughs> jaki disclaimer. No tak, z pewnością. <coughs> Przepraszam. Kurwa mać. Prawdopodobnie <coughs> mógłby się znaleźć ktoś, kto miałby pretensje do Kękiego, że przecież mówił, że wszystko się ułoży, a się kurwa nie ułożyło, czyli kłamał jebany. No ale Piotrek <laughs> oczywiście nie nawinął tutaj tego po to, żeby mieć taki kwitek w razie czego, jak pani doktor, tylko chce nam przypomnieć, że niczego w życiu nie możemy być pewni, o czym zresztą wspominał na samym początku. Zatem ani on, ani ja, ani nikt inny nie może wiedzieć, co się stanie i jak to będzie, ale podkreśla, że zawsze po czwartej przychodzi czwarta jeden, że jest kolejna minuta, kolejny dzień, kolejne możliwości, żeby coś zmienić i chciałby, abyśmy o tym pamiętali. Bardzo dobre wersy, a jeszcze lepsze, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że cały ten album ma się nazywać Czwarta Jeden, czyli jak mniemam ma stanowić dla słuchacza, jak i dla samego Piotra, chociaż w kontekście tej zwrotki to chyba zwłaszcza dla Piotra, właśnie tę kolejną minutę, kolejną szansę, którą ten z całą mocą, jaką daje mu fakt, że żyje i oddycha, pragnie wykorzystać. Zajebiste gówno. Co można mówić więcej?
powiedzieć, ale zawsze po czwartej zero jest czwarta jeden. Słyszysz? Znowu się w życiu dzieje źle, ty znowu masz łzy na oczach.
Słyszę.
Budzi cię nowy dzień, ale marzysz, by się schować. Póki oddychasz, jesteś w grze, tak użyj tej siły, chłopak. Puk, puk, kto tam? Niosę nadziei słowa. Znowu się w życiu dzieje źle, ty znowu masz łzy na oczach. Budzi cię nowy dzień, ale marzysz, by się schować. Póki oddychasz, jesteś w grze, tak użyj tej siły, chłopak. Puk, puk, kto tam? Ja niosę nadziei słowa.
No, powiem wam, moi mili, że po tym odsłuchu, może ze względu na to, że jak sporo z was wie, od jakiegoś czasu sam jestem w terapii i pod opieką lekarza psychiatry, mam w głowie tyle myśli, że trudno mi jest je jakoś poukładać i w sposób składny wyartykułować swoje odczucia. I nie chodzi mi o to, co już mówiłem w trakcie odsłuchu, bo to było po prostu odnoszenie się do treści, czy ewentualnie jakieś dygresje, tylko chodzi mi o to, co ja teraz czuję, jak ten kawałek na mnie wpłynął. Niemniej, jeżeli miałbym określić ten numer jednym słowem, to akurat bardzo szybko bym je znalazł i powiedział, że jest po prostu potrzebny. Zwłaszcza teraz, w dobie tego, jak wiele osób, często bardzo młodych, ma problemy psychiczne, nie widzi sensu czegokolwiek, ma poczucie własnej wartości na poziomie żadnym i w związku z tym niestety również często myśli, że w takim układzie to po chuj w ogóle żyć. Cieszę się po prostu, że powstają również numery o takiej treści, a nie o dripie, cipie i ekipie. Oczywiście nie jestem przeciwny powstawaniu tych drugich, sam do niektórych z nich wracam przy odpowiednim nastroju, ale po prostu zmierzam do tego, że bardzo nie chciałbym, aby scena się tylko do takich treści ograniczała, a wydaje się, że stosunek jednych do drugich jest pozostawiający wiele do życzenia. Zatem wszystkie te moje odczucia, które ten kawałek wywołał, pozwolę sobie również ubrać w jedno słowo i skierować do Piotra w imieniu swoim i jak podejrzewam mnóstwa innych osób, czyli po prostu dziękuję. I tak na koniec, gwoli dopełnienia formalności, powiem jeszcze, że przyjemny beat i fajny teledysk. Bardzo podobał mi się motyw ubranego na biało Kękiego, otoczonego przez mroczne myśli, które w pewnym momencie ściągają te kaptury i pokazują swoje twarze, żeby Kęki mógł im spojrzeć w oczy, co czyni i ostatecznie nie udaje im się tym myślom go stłamsić. Przynajmniej ja to tak interpretuję, ale czy trafnie, czy nie, to już ma drugorzędne znaczenie, bo no nie zmienia to faktu, że w tym utworze zdecydowanie króluje tekst. Ten fragment dogrywam już przy montażu, bo jednak w jego trakcie zdałem sobie sprawę, że jednak <laughs> faktycznie chujowo zinterpretowałem i jednak wydaje mi się, że te zakapturzone ciemne postaci symbolizują właśnie osoby, które też mają problemy i Kęki tym utworem i swoim znachorstwem sprawia, że one po prostu ściągają te kaptury i odważają się wyjść na światło i stawić czoła swoim problemom. Chyba. To też może być chujowa interpretacja, ale na ten moment ta wygrywa nad tamtą. Reasumując, kawałek bardzo mi się podoba. Uderza u mnie w odpowiednie struny, tak bym to nazwał. I jestem pewien, że nie jednej osobie doda sił, czy raczej sprawi, że ta osoba zda sobie sprawę, że ta siła już w niej jest i może zacznie ją dostrzegać, czuć i wykorzystywać. I tym miłym akcentem kończymy na dziś. Jeżeli wam się podobało, to będę bardzo wdzięczny za łapę w górę i suba. Zapraszam na live'y na Twitchu, na Instagrama i Discorda i tyle ode mnie. Dziękuję za poświęcony czas, do zobaczenia już wkrótce. Piona!